Według mnie obydwie uważam kartki za kontrowersyjne, bo w pierwszym przypadku zawodnikowi gospodarzy odskoczyła piłka. Być może troszkę byłem spóźniony, ale to uważam nie był faul na, na taką żółtą kartkę, że przerywałem jakąś y, sytuację, która, która była groźna. To było na środku boiska. A przy drugiej zawodnik ewidentnie rzucił mi się nad nogą. Próbowałem naprawić y, błąd Kuby, ale no, rzucił mi się, więc sędzia gwiznął, twierdził, że, że jakbym usunął nogę, to by nie było, ale <laughs> nie było żadnego kontaktu z przeciwnikiem, więc, więc co najmniej uważam za kontrowersyjne, przynajmniej jedną na pewno.
Która to trzecia czerwona kartka w karierze?
Pierwsza i to jest najdziwniejsze w całej tej zabawie, no ale kiedyś to też musiało nastąpić. Szkoda, że teraz, ważne, że nie przeszkodziło to nam w zdobyciu punktu, bo przede wszystkim zespół zostawił kawałek zdrowia, a graliśmy w pewnym momencie w dziesięciu, a za chwilę graliśmy w dziewięciu, więc szkoda by było, tym bardziej, że zagraliśmy, uważam, dobre spotkanie na dobrym poziomie. Przy większej, przy większym szczęściu mogliśmy ten mecz dzisiaj wygrać. Nie udało się strzelić bramki, ale każdy punkt szanujemy i gramy dalej.